Podobieństwa w końcowej fazie ustrojów, takich jak komuna, komunizm, czyli zatwardziały, totalitarny komunizm, Sowiecki Sojuz i amerykański, nie no i kapitalizm, nastrój amerykański. A więc proszę Państwa, sami sobie zwróćcie uwagę i zadajcie to pytanie i odpowiedź, jak finalnie kończy się taki amerykański kapitalizm, jakim gównem się kończy i jak się kończy taki też hardkorowy, czyli kapitalizm amerykański i w ogóle kapitalizmy, takie właśnie wolnoamerykankowe, gdzie praktycznie liczy się prawo pięści, i jak się kończy taki komunizm zatwardziały. Nawet nie chcę mówić koniecznie jak Sowiecka Sojuz, chociaż też taki stalinowski, czy taki jak był na przykład w Rumunii Ceaușescu, czy nawet takie jak mamy teraz Korea Północna Kim Jong-un, czy jak, no nie wiem, źle może to mówię, nie wiem, no. Kim Jong-un. No! Wspólnie brać, walczmy! Nie wiadomo z kim, ze swoimi cieniami, ale walczmy! Wojna, wojna! Tam w kółko pierdolą o wojnie. W Korei Północnej. I jak fizycznie te ustroje, wbrew pozorom, że amerykański kapitalizm, taki gdzie też siła pięści się liczy, bo wielu tak mówi, Ameryka, Ameryka, Ameryka jest zajebista, najlepszy tego. A tam, gdzie właśnie jest prawo pięści, gdzie ktoś się niesie ten lepszy, zobaczcie, jak ta piękna Ameryka amerykańska, jak ciągle ze wszystkimi wojuje na całym świecie. To jest wzorzec do naśladowania? No raczej nie. Jak ta Ameryka ciągle z kimś się bije. Jak nie, kurde, praktycznie od Wietnamu. Po drugiej wojnie światowej można powiedzieć, były tam jeszcze o Kubę, ostre tam były potyczki z Ruskami już wtedy, nie? No bo Ruski tam chcieli faktycznie umieścić głowice atomowe i Amerykanie tam przeciwdziałali. No już wtedy też na włosku wisiała trzecia wojna światowa atomowa, nie? I zwróćcie uwagę, co było kontra czemu? Kapitalizm, taki z pięścią, to silniejszy, ten lepszy. I komunizm z drugiej strony, który tak samo. Ej, siła, siła! Tu my, Sowiecka Sojuz. Idźmy razem do boju, zabijmy wszystkich. Zobaczcie, jakie te ustroje są do siebie podobne.
Finalnie kapitalizm sprowadza się do tego, że jest wierchuszka z hiper, ultra bogatymi ludźmi, już takimi nie do określenia, którzy praktycznie mają w łapach cały kapitał, cały, nie mówię o pieniądzach, tylko wszystko, nieruchomości, nie nieruchomości, najlepiej jeszcze parki jakieś krajobrazowe, wszystko koniec końcem, tam wszystko będzie w łapach prywatnych. Tak jak było za monarchii, no przecież to też dla mnie była patologia. Jak można być właścicielem jezior, lasów, morza, nie wiadomo jeszcze czego. Jakby mogli to Księżyca i Marsa jeszcze. A ja rozumiem mieć własność, tak, ale no ludzie, własność w jakichś kryteriach, a nie kurde własność bez ograniczeń. Nie może coś takiego być, to jest porąbane. To jest nie, to po prostu nie może działać, w skrócie mówiąc. Teraz podaję przykłady. Jak właśnie ten kapitalizm, gdzie finalnie na końcu wszyscy są praktycznie bez żadnej własności, bo ten system koniec końcem przez to, że prawo silniejszego, prawo pięści, to doprowadza, że mała grupka ma wszystko, a pozostali nie mają nic, albo prawie nic. I wtedy albo ćpają, albo to, no spójrzcie na Stany Zjednoczone, co teraz fizycznie się tam dzieje? No, dramat. Ćpanie jakiegoś tego fenydrylon, nie chcę tu mówić, jakaś substancja narkotyczna przeciwbólowa, ale to ćpają jak zombie, w zombie ich to zmienia. Ci ludzie do tego stopnia już po prostu ewidentnie są w jakiejś formie, no bo żeby taki syf sobie wstrzykiwać, będąc zdrowym człowiekiem, to coś tu nie działa. I każdy powie, no to nauk, to nie, bzdura. System nie działa. Ci ludzie często pozbawieni wszelkiego rodzaju perspektyw na posiadanie jakiejkolwiek swojej własności, to koniec końcem w dupie już mają takie życie i chcą się zabić, ale nie rzucając się z mostu, czy wieszając się, czy coś takiego, tylko wstrzykują sobie ten fenydrylon, czy coś tam, po prostu chcą sobie to życie raz, że bardzo skrócić, a dwa jeszcze na tej końcówce znieczulić i wstrzyknijmy, nie, ja mówię, nazwa na pewno nie fenydrylon, nie wiem, zapomniałem, nie pamiętam tej nazwy, ale coraz częściej nawet w radio o tym mówią, że to jest plaga. Uzależnia dużo bardziej jak heroina i masakrę robi z organizmu. Ale czemu ludzie po to sięgają? Bo coś tu nie działa. I nie działa to, bo ludzie nie widząc żadnych realnych perspektyw, no to odetnę się poprzez właśnie taki syf, pożyję rok, dwa i cześć jak czapka. No tak, tak to działa. Dlatego taki syf sobie wstrzykują.
A z drugiej strony, czyli generalnie bardzo podobnie wygląda taki niedziałający ustrój jak kapitalizm, bo dla mnie ten ustrój po prostu nie działa finalnie, bo jeżeli coś po kilkudziesięciu latach w Stanach ten system, tam co i rusz były kryzysy, co kilkadziesiąt lat. To nie działa. Jeżeli ktoś mi powie, no Jan, bo już tak jest, no wojna też zawsze były, bo ludzie walczą, a teraz atomy spuśćmy sobie na głowę, no bo tacy są ludzie, no nie ma, to nie jest odpowiedź. Zabijmy się atomem, bo tacy są ludzie. To nie jest odpowiedź. Na rzęsach, na głowie stanąć wszyscy, ale musimy naprawdę opanować jakiś alternatywny ustrój, w którym w końcu nie będzie wojen, przynajmniej, no nie może, to po co to wszystko? Po co robić dzieci? Po co budować te metropolie, to wszystko, jak to potem ma zrównać atom? I odpowiedź, no bo już ludzie tacy są. To nie jest odpowiedź. A więc kapitalizm jest gównem niedziałającym i komunizm jest gównem niedziałającym. Obydwa te ustroje, tak samo jak monarchia, feudalizm, jakiś absolutyzm klasyczny, to były wszystko gówna niedziałające. Może jeszcze jedynie w tamtych ustrojach, to przez to, że jedni mieli wszystko, a drudzy nic, no to po prostu postęp stał w miejscu, przez co nie byli w stanie wymyślić jakiejś masakrycznej broni, przez co i tak z sobą co i rusz wojowali, ale na tyle byli prymitywni i zacofani, że przez to zacofanie nie mogli sobie za dużej krzywdy zrobić tymi mieczykami, szabelkami i łukami, czy nawet tymi prymitywnymi armatami, no bo technologia przez to, że jedni mieli wszystko, drudzy nic, stała w miejscu, albo raczkowała ledwo, ledwo. No to albo mamy wybór wrócić do takiego syfu, w którym ludzie będą zacofani, uwstecznią się do poziomu ze średniowiecza i wtedy, no będziemy, ale nie, bo już technologii nie cofniemy, ludzie już poznali technologię atomu, poznali sztuczną inteligencję i używają, będą używać, to już nie wróci do tamtej epoki, to jest niemożliwe. Już to zostało przekroczone. A w rezultacie tkwimy między syfem a malarią, no jeden i drugi ustrój to są jak ciężkie choroby. Cholera i malaria, no albo jeszcze gorsze. Nie można mówić, że kapitalizm jest lepszy od komunizmu, bo i komunizm, i kapitalizm to są siebie warte, finalnie kończące się takie same ustroje, w którym jest wierchuszka, która trzyma wszystko za ryj i nie dopuszcza innych do, nie wiem, do funkcjonowania normalnego, do życia, przez co w kapitalizmie wolą się zabić tą chemią wstrzykiwaną w żyły, a z drugiej strony w komunizmie, no patrz, Korea Północna. No co to w ogóle ma być?
Patrz, jak był Ceaușescu. Jak w naszej tu był Ceaușescu, jak w Hiszpanii, no byli tacy różni dyktatorzy, tacy, nie w Hiszpanii, tam było jeszcze inaczej, tam był też totalitaryzm, ale tam bardziej taki wojskowy, nie chcę tutaj gadać głupot. W każdym razie na pewno Ceaușescu, na pewno Stalin, na pewno u nas też częściowo PRL, czyli wierchuszka miała komuchów i sam główny sekretarz miał dobrze i ta cała przynależna do niego wierchuszka miała dobrze, a reszta klepała bidę, kurwa, nie miała nic, nie? A więc jedno i drugie jest podobne, jest niedziałającym ustrojem. Stajmy na głowę, zmieńmy to. Mówmy o tym, szukajmy rozwiązania. To jest ważniejsze jak te wszystkie bzdury. Na razie, cześć!